Witajcie, witam Was cieplutko i serdecznie po raz kolejny w mojej małej kuchni. Kochani, dzisiaj przychodzę z propozycją sałatkową. Sałatka z komosą ryżową, z dodatkami, po prostu. Komosa ryżowa jest bardzo zdrowa. Polecam. A tą sałatkę świetnie się robi, szybko, mało składników, dobra, smaczna, fajny skład i tak dalej. Można tu wymieniać dużo tego dobrego. Mam nadzieję, że Wam się spodoba taka propozycja, bo tą sałatkę można zabrać w pudełku do szkoły, do pracy, na wycieczkę, zjeść w domu, w ogrodzie, nawet w samochodzie. <laughs> Tylko nie podczas jazdy. Tak, u mnie będzie dzisiaj ona na kolacji i postanowiłam, że nagram dla Was specjalnie taki krótki filmik pokazujący jak, co, z czym i efekt końcowy oczywiście zobaczycie na końcu. Składy będę pisała specjalnie dla Was, ile co miało wartości odżywczych i gramatura, oczywiście wszystko będzie opisane na danym zdjęciu. Zapraszam, zostańcie ze mną i zobaczcie sami. A najlepiej jeszcze zróbcie, oceńcie, wypróbujcie i jeżeli uda Wam się zrobić takie danie, obojętnie które z moich, i zasmakuje Wam, proszę o udostępnienie z podpisem, z hashtagiem Maziowa Szkocja lub danie plus Maziowa Szkocja. Będzie mi bardzo, bardzo, bardzo miło, bo wiem, że jest dużo osób, które korzystają z moich przepisów i sobie je chwalą. Zapraszam. Namoczoną kaszę wrzucamy do garka, wkładamy do garka. Proporcja wody jest 1 do 3, 1 do 2 w zależności. Ja uważam 1 do 2 użyłam. Gotujemy około 20 minut kaszę, aż się otworzy i wyjdą takie ala niteczki. Wtedy będzie wiadomo, że jest gotowa. Tutaj wcześniej umyty i osuszony szpinak kroimy, rwiemy lub kroimy wedle uznania. Ja to zrobiłam, jak widzicie, bardzo niestarannie. Po prostu poszatkowałam i wrzuciłam do miski.
Następnie obieramy i kroimy. Awokado moje jest bardzo, bardzo dojrzałe, ale to w niczym nie przeszkadza. Te ciemne awokado też nadaje się do jedzenia. Oczywiście nie każde, więc tutaj starannie oglądam, co z tym zrobić, ale na szczęście nie było nic do wyrzucenia. No i przykładamy do miski. Zajmujemy się teraz pomidorkami koktajlowymi. Tutaj troszeczkę przyspieszyłam tempo, żeby Was nie zanudzać. No, u mnie troszeczkę idzie to wolno. To nic, nie szkodzi. Pomidorki kroimy i później lądują do miski. Następnie, co już widzicie, trzeba zaopiekować się naszym serem, fetą. Ja używam bardziej takiej z małą ilością tłuszczu i sprawdzam składniki. Kroję w kostkę, w kawałki, można nawet pokruszyć. To już wedle uznania. No, tutaj wyszła nawet bardzo ładna kosteczka. <laughs> Oczywiście nie przykładamy uwagi do tego, gdyż u mnie będzie dodana ciepła kasza, co zmieni konsystencję naszej sałatki, ale można tą sałatkę właśnie jadać na ciepło, jak i na zimno. Oczywiście nie nadaje się już do podgrzewania, więc jeżeli na ciepło, to musi być podana od razu. Tutaj kroję cebulę, co możecie zauważyć, pewnie jedna osoba ma z tym problem i robi to w goglach. <laughs> Taki mały żarcik oczywiście.
Mieszamy wszystko dokładnie. Tak. Dodajemy orzeszki i znowu mieszamy. Przechodzimy do zajęcia się sosem. Składniki podawałam Wam wcześniej, gramaturę, jak widzicie, z dokładnością. Używam dużo wagi, sprawdzam. Świetna konsystencja tego sosu, aczkolwiek bardzo kaloryczna. Nie będę oszukiwać, ale oliwa z oliwek plus awokado i inne składniki wywołały to, że taka miska na jedną porcję, a to jest, ja podaję gramaturę na jedną osobę, a tutaj jest na 4 robione, więc nie będzie taka ilość z tego, co podaję. I na jedną osobę jest to 538 kalorii. Dokładnie. Przyprawiamy sos solą i pieprzem. Oczywiście według uznania. Możecie ominąć, możecie dodać coś od siebie. Oraz czosnek. Tutaj będę miała za chwilę taką przyprawę uniwersalną, którą używam dosłownie do wszystkiego. Czosnek z chili. Polecam. Trzeba porządnie wymieszać, bo mój miód jest dosyć gęsty. Dodajemy kaszę. Tak jak wspomniałam wcześniej, moja kasza jest nieostudzona, co zmieni naprawdę konsystencję i wygląd całej sałatki, ale na pewno nie smak, chociaż może również i smak. Ja robię zawsze na ciepło tą sałatkę z tego względu, że czas to pieniądz, jak to się mówi, i nie lubię czekać, aż kasza ostygnie, ale niektórzy preferują właśnie kaszę wystudzoną. A wy zróbcie, jak tylko uważacie. Dolewam sos.
I oczywiście dokładnie mieszam. Nie wygląda to zbytnio apetycznie, ale no tak to już jest z tymi moimi potrawami. Nie wygląda, a smakuje. Z estetyką jakoś mi nie wychodzi, ale smaki i rewelacja. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. A tak wygląda sałatka z całkowitego bliska.